Kolejny temat, w który wchodzimy, jeden z najbardziej magicznych momentów mapy, taki, który ludziom robi wow, bo nagle rozumieją coś bardzo ważnego. Aspekty. W mapie nie liczy się tylko to, co widać, liczy się też to, co patrzy. Wyobraź sobie, że domy w mapie to 12 scen twojego życia, a planety to aktorzy. I większość ludzi myśli, jeśli aktor stoi na scenie, to gra. Jeśli go nie ma, to scena jest pusta. A w jyotish jest inaczej, bo aktor może nie stać na scenie, a i tak ją rozwalać. Aspekt, spojrzenie planety. To jest jak kamera, reflektor albo laserowy wskaźnik. Planeta może siedzieć w jednym pokoju, ale przez okno patrzy do innego pokoju i tam zostawia swój wpływ. Podkręca temat, naciska, prowokuje, uspokaja, daje rozum albo napięcie. Prosta regułka, którą warto pamiętać. Aspekt to planeta na pilocie, działa mniej więcej w 50%, czyli planeta w domu równa się pełna obecność, aspekt połowa mocy, ale nadal konkret. Zasada, którą zapamiętujesz w 5 sekund. Każdy patrzy naprzeciwko. Jest jedna rzecz, którą możesz mieć jak odruch bez liczenia. Prawie każda planeta daje siódmy aspekt, czyli patrzy na dom naprzeciwko. To jest jak spojrzenie w lustro. Dom, który jest po drugiej stronie osi. I teraz najważniejszy wyjątek z tej lekcji. Ketu nie daje aspektów. Symbolicznie ogon bez oczu. Cztery planety, które mają zasięg specjalny i one robią największą robotę. Są planety, które oprócz zwykłego patrzę naprzeciwko, mają jeszcze dodatkowe spojrzenia. Jak ktoś, kto ma monitoring na kilka ulic. Mars, spojrzenie wojownika. Mars nie patrzy tylko w lustro. Mars kontroluje też boki. Czwarty aspekt, siódmy aspekt, ósmy aspekt. Mars to energia ciśnienia, działania, walki, odwagi albo konfliktu, jeśli jesteś przesterowany. Jowisz, spojrzenie mądrego nauczyciela, widzi szerzej jak ktoś, kto myśli strategicznie. Piąty, siódmy, dziewiąty aspekt. Jowisz często wnosi sens, etykę, porządek, szczęście wynikające z mądrych decyzji. Saturn, spojrzenie kontrolera i trenera, Patrzy tak, że człowiek czuje, ok, tu trzeba dorosnąć. Trzeci, siódmy, dziesiąty aspekt. Saturn to presja, odpowiedzialność, czas, konsekwencje, ale też budowanie czegoś solidnego. Rahu, spojrzenie nienasyconego pragnienia, ma podobny zasięg jak Jowisz, tylko klimat jest inny, bardziej, więcej, mocniej, szybciej. Piąty, siódmy, dziewiąty aspekt. Rozkręca sferę, którą dotyka. Czasem daje sukces, a czasem obsesję. Pozostałe planety prościej się nie da. W tym ujęciu Słońce tylko siódmy aspekt, Księżyc tylko siódmy aspekt, Merkury siódmy, Wenus siódmy, Ketu brak aspektów. Po co mi te aspekty? Bo one tłumaczą niewidzialne problemy. To jest moment, w którym ludziom zazwyczaj zapala się lampka, bo nagle widzisz, czemu ktoś mówi: w domu relacji nie mam planet, a i tak mam dramaty. W domu pieniędzy cisza, a ja i tak wiecznie o kasie. Niby powinno być ok, a ja w środku napięty. I odpowiedź często brzmi, bo tam nie stoi planeta, ale tam pada spojrzenie. To jest jak światło reflektora. Scena może być pusta, ale jeśli reflektor ją oświetla, to ona i tak staje się centralna. Kto zmiękcza, kto dociska, czyli czemu czasem aspekt boli. Są energie, które są trudniejsze. Mars, Saturn, Rahu potrafią dociskać, robić presję, konflikt, przeciążenie. Księżyc, umysł i Merkury, intelekt są wrażliwe na otoczenie. Dlatego aspekt Saturna na Księżyc często daje cięższy klimat w psychice. Aspekt Marsa potrafi dać nerw, pośpiech, konfliktowość. Aspekt Rahu potrafi zrobić głód i niespokój w danej sferze. I z drugiej strony Jowisz często daje ochronę, rozum, sens, miękkie prowadzenie, ale uwaga, wszystko zależy od tego, czy planeta jest silna, czy osłabiona. To będzie w kolejnych aspektach, bo słaba planeta może dawać słaby aspekt, a mocna bardzo wyraźny. Najkrótsza ściąga, którą zapamiętasz bez bólu. Siódmy aspekt, prawie każda planeta, Mars, czwarta, siódma, ósma, Jowisz, piąta, siódma, dziewiąta, Saturn, trzecia, siódma, dziesiąta, Rahu, piąta, siódma, dziewiąta, Ketu 0, aspekt równa się 50% wpływu.